Jeszcze jeden, jeszcze jeden i będzie jajo. Gdzie słyszeć? Uuu, Kalista, I love Kalista. Baza, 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 baza. I pasek. Jedny Katarina, to jest Gold Start? Ta. Poproszę lufę, będę leciał jak Wojciech Skupień. Ile ja pieniążków dostałem. O! Kurde, jest G S, ale nie, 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 ja to na pewno trzymam na tego. Na Guinsoo. Pandora's Items. Wezmę to, żeby mieć perfekcyjny tem na Kalistę. Tu piąty w ogóle level. X D, dobra. To wszyscy dostali jakieś takie powalone starty. Dobra, trafiłem na najsłabszego. Chociaż tyle. Się nie przeliczył. Gramy na dwa fronty, wiemy, jak się to się kończy. Front kick. Dobra, drugi łuk po prostu tutaj dam. Pomysł na TikToka. Nie wiem. To jest Gruby Mielcki? O, oczywiście, że to jest Gruby Mielcki. Dał nam deadline do końca wakacji na trzy TikToki. Jaki szefo. Turu, turu, tu. E, ja zarobiłem w zeszłym tygodniu mój kolejny milion. Lub kolejny kwadrans, jak to lubimy mówić w tej branży. Dobra, zajebiście. Jakbym wygrał, to sp- jakbym wygrał? Na taki zespół? Raczej nie. Dwukropek, dwukropek myślnik, nawias, dwukropek myślnik, nawias. Chociaż powiem wam, no, chciałem powiedzieć, że dobre, dobrze tankuje ten Maokai, ale dobrze to tankuje ten Taric, kurwa. A nawet bym powiedział, że pojebanie tankuje ten Taric. Aj, dwoma jednostkami, szkoda, może nawet jedną. Nie, dwoma. Mamy problem następujący, że nas trochę nic innego nie interesuje. To, o, dobra, ten w ogóle zabrał. No to fajnie. Antyheal zawsze git. Guinsoo nie będzie O P na Kalistę? No, chcielibyśmy, ale no niestety. On w ogóle nie będzie grał tego chyba. Chyba że jest nowa meta, że się gra... Chyba że to jest przejściówka w Kajsę. To wtedy okej. Uuu, proszę, jaka ekipa. Ciekawe. S M S-ów. Dobra, Maokai dwa. Wytankuję spokojnie. Jeszcze żeby tu coś wyleczył? Pięknie, dobra, to jest win.
Kurwa, kajciku. Mamy winka. Nie mamy winka, nieważne. Dobra, good lose, zajebiście. Tak miało być. Teraz finały Let's G dwa versus B D S, że teraz, teraz lecą. Hu, hu, hu. Jakieś mega schajrolowane lobby się trafiło, widzowie. Dobra, najważniejsze, że to zabiliśmy tego Galio przed tym, jak on skastował. Może, może? Szybko ka- Dobra, wygramy tu, wygramy. Tym razem B D S bez Tinkrowa już w finałach, ale hejterzy. Opalala Skateboards, Jomenik, Jasioweli. Pyk, pyk, pyk. Pałka, pałka, pałka. Pałka za pałka, dwa kije. Kto się schowa, ten kryje. Tego nie potrzebujemy. To może się rolować. To i to może się rolować. To też, dobra. To wywalone. Kochamy kosa? Kogo? Kokosa? Ani jednej pałki nie dostaliśmy. Sheesh. Ale G S-a składam, no na pewno. Szkoda tylko, że tutaj gość też idzie w Kalistę. Tutaj chyba też. Lekki problem. Dobra, ale te itemy są dobre na większość carry, także jest ok. Ewentualnie ten, ten, ten... Mm, Boże, jak on się nazywa? Static nie jest jakiś turbo dobry do, dla każdego. No ale on idzie, to będzie Yasuo i to będzie Kai'Sa. Dobra. Czajcie, że on dostaje tak szybką Gwena, idzie i tak w Yasuo i Kalistę? Kajsę w sensie? Dziwne aż. T B H? Dziwne. Dobra, on już nie ma tego, tego. Proszę, zabijcie go. Nie, on wygrywa. Ten Warwick wygrywa se. Nie wygrał se. Jaki noob. Czekajcie, muszę kiknąć. Ła! Magic Wand! New Magic Wand. Long Distance Pulse, ale tam nie ma ten. Dawaj New Magic Wand. Kurwa, na zdrowie? No ja głośno kicham. Nie wyzywajcie, proszę. Po co ja roluję? A, wiem już po co. <gasps> Okej. Dostaliśmy bardzo szybkiego Azira i chyba zmienimy w Azira. To będzie chyba przemianka w Azira, wiecie? Tak mi się wydaje. To są tak zajebiste itemy na Azira. A bar- jesteśmy kontestowani w Kaliście, co nie? Ja musiałbym jakąś bardzo szybką Gwen dostać, żeby tu pójść w niego. No fajnie klepie ta, ta Kalista, ale kurczę. Dobra, to jak idę w niego, to nie potrzebuję tego. To możemy na razie dać tak, dobra. A to sobie po prostu zostawiamy na razie. Zostawiamy sobie cały czas out tego Azirka.
O jeny, Taric dwa. Dobra, dawaj Kalista, dawaj, dawaj. Potrzebujemy tych obrażeń. Dobrze. Tysiąc to damage'a, no to jest dużo, kurde. Oj, wyleczy się? Wyleczył się, ale chyba i tak przegrywam. No. Oj, albo? Dobra, udaje się, super. Pięknie. Dobra, biorę Swainika. How to roll joint. O, proszę, tutaj Sion na siódmym. Pokczem do niego. O, akurat na niego gram, jak trafił sobie Sion na siódmym i Apheliosa. Pokczem. A, i Ryza. Sheesh. No dobra. Trzeba było go chyba wyjaśnić. Nasza Kalista musi chyba mu pokazać, gdzie jego miejsce, tak mi się wydaje, wiecie? Ale chyba jej się nie uda. Jak widzę tego Apheliosa. A może? Wait, wait, wait. Już największe tanki mają Deda chyba. A Ryze sobie przywrócił Siona i Sion ma drugą pasywkę. To whatever. Albo? Dawaj, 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 dawaj. No i Sionek. Przywołany. X P P. Nikt nie widzi Azira. My bylibyśmy sami w tym Azirze, czajcie. To chyba będzie nie najgorszy play, wydaje mi się, ten Azir. Odpal go. Pa, para, pa, pa, pa. Też, bo wszystkie nasze pionki są wolne. Jedynie z Lux może być problem wtedy, ale tak to. Tak to chiller. O, moja Kalista zaczęła jej go pierwsze bić. To musi być win właśnie. Szkoda, że to przegraliśmy przez Rajzika. Hajciu, bajciu. Chyba pójdę w ósmy, pięćdziesiąt dwa golda. Będą ci Pokemony? Chętnie bym zagrał. A zobaczymy, Huzar Kozak, zobaczymy. Uuu. A to będzie na Lux. FIFA, X P P. FIFA liczy się tylko tryb kariery menadżera, bądźmy szczerzy. Tak właśnie jest. Hmm, na tego chyba dalej mamy szansę? O, jeszcze Jarvan skoczył? Yasuo bez Eona już? Oj, taka Kalista dwa z takimi itemami, szybka. Całą robotę robi. Pięknie. Jest win, musi być. Bang, bang, bang. Czajcie, ja dalej nie wchodzę w ten ósmy level. Tu po karuzeli wejdziemy. Mam tyle pieniędzy, tyle H P. O kurde, ale mi coś padło do oka. To nie, na pewno. Golden Egg? To jest poprawne. To jest na pewno poprawne. Ale widzowie, ja bym był skurwysynem, jakbym nie wziął jajka. Kim ja jestem, żeby nie brać jajka? Hmm, a może na tego Azira... Hmm. Aż zobaczę w sumie.
Nie wiem, co to. Witam, z, zreni, źrenice większe niż Rosja? What the fuck? Jaki nickname? Ale jaki taki bardzo dokładny. Okej, okej. To był tylko świat. Dał mi tylko rap. Ty patrzcie w ogóle, jak nam poszło na tego typa, on jest bardzo ten, mocny. No daj coś, no daj, daj. Dzięki. Albo nawet tutaj ten ósmy? Kurwa, aż mnie kurci dziewiąty. <laughs> Ale nie, dziewiąty też byłby tłumacz na sto procent. Więc nawet tabliczki. Mm, Sajonek, mega kontra na nasz build. Po dwa razy żyje. Ale dobra, ale coś pozabijaliśmy. Nawet nie wiem, czy nie wygrywamy. Ta, wygrywamy chyba. O, nie wygrywamy. Kurde, ten Vel'Koz ile bije. Cały czas. Drugi raz tak na niego przegrałem, że już myślałem, że wygrałem, a tu... Proszę bardzo. No mówię, dla nas itemy trochę whatever. O nie. O, dobra, nie wziął. Tu jest mega whatever. Wezmę Teemo, bo ja w ogóle Teemo potrzebuję do składu, także... Dobrze, że przyszedł. Już chyba to jest silniejsze. Bo to? Nie no, dobra, dajmy to. Hmm. Jeszcze dziewięć. Dziewięć rund, kurwa. Oj, tutaj mega luz będzie, kurwa mać. W ogóle z Polscy gra. Oj, sześcioma jednostkami. On ma siedem pięćdziesiąt golda. Tu. To patola czy jeszcze nie? Jakby zmieniał pomieszczenie. O nie, jeszcze naj, najsilniejszego gramy. Not fair. Taric to jest taki silny ludek, kurka rurka. Dobra, przynajmniej się ta... Przynajmniej się Sejuani nie odpaliła. Trzeba szukać jakichś pozytywów. O, może jeszcze Kalista tu zabije? Albo ją dodaję, wykończą. Dobra, dwie jednostki zabiłem. PogChamp. Ja coś niedawno słyszałem, że za miesiąc chyba ma wyjść. Potrzebujemy Demacji i potrzebujemy... Garena potrzebujemy i potrzebujemy Nasusa. Kurwa, nie zdążyłem. Jest Nasus. Nasus tu, Garen, jest Garen. Nie mam Shurimy, o kurwa. Tego nie gram, tego nie gram, tego nie gram. Tego to może sprzedać. Eee, dobra.
Oj Boże, patrzcie, jak ledwo wygrał skurwysyn. Zajebiście. Jeden Jarvan? Shurimy nie mam. Jest Jarvan. O nie, nie na niego, nie na tak silnego gościa, kurwa, no proszę. To jest luz, kurwa, nie wypłacę tego jaja chyba. Luz? Czekajcie, dobra, to jest win jednak. Wywalam gościa też. Jest Garen. Jaka jest to dziś jest? To jest mega essa. Nawet Garen dwa to jest upgrade. Ja nie mam Bastiona, więc to jest w ogóle w kurwę dobre. Oj, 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 oj. Dobra, zajebiste itemy ma ta Lux teraz. Rośnij, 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 Nasusik, rośnij. Dobrze. Kurwa, ten Taric jebany. Moja Lux jest cała kontrolowana po prostu przez Tarika. Okej, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, chyba się uda. Dobrze, dobrze, wywalam go? Wywalam go, pięknie. Top pięć w ogóle zrobiłem. Jeszcze trzy. Ja tu biorę chyba, jak mi się uda, Siona z czapką i Radiant na... Tak. Sion z czapką, daję czapkę na Lux i mam Radiant na Jarvanie, przez co mam też bonus pięć, bo pięć, ale nadal de defensywnych tych statystyk dla frontu. Zajebiste to będzie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden i będzie jajo. O, ominąłem Zefirka, ominąłem Zefira. Huge, huge, huge. A Lux potrzebuje całego ulta, jego Lux, żeby zabić mi jakiegoś Lux z Garena w ogóle dwa. Dobra, reszta jego teamu mnie jakoś totalnie kosi. Chyba że Azir, Azir, Azir. Nie, tak blisko. Dobra, ale top cztery. I jajo. Dobra wypłata, daj coś zajebistego, proszę cię. O kurwa, Radiant itemy i tu... Nie. Tak, Tashi Infinity, Druid Gauntlet, Quicksilver, Hand of Justice, ja pierdolę, czekajcie. Co ja mogę dostawić? Invokera? Ej, to nie jest dobra wypłata. To nie jest dobra wypłata. O fuck, ja mu dałem item. Nie wiem, co robić.
Masz to i masz to. A tu mam trzy ofensywne przedmioty. Muszę jakiegoś ofensywnego carry tu wziąć. Tylko jakiego właśnie? No Ahri by była najlepsza tutaj, co nie? Ahri jest tutaj zajebista. To są itemy dla mnie, dla Ahri. Dobra, wygrałem, wygrałem. Ale Jojo tragiczne. Nie, no raczej nie. To jest Invoker dla mnie. A mi się one zmieniły. Ej, zajebiście w sumie. Kurwa, nie myślałem o tym, ale bardzo dobrze, że się itemy zmieniły. Ale to jajo, powiem wam, turbo fake. Zajebiście. Podrzucam mu karmę, huge. Mam też bardzo dobre itemy na K'Sante teraz, co nie? Ale tam był Shroud, czy co było? Nie wiem. Może tam był ten... Eee, chyba nie wygrywam na karmę i trzy inwokerów, co? Pff, w ogóle blisko nie było. X D. Ale mnie wyjebało. No tutaj też to ci nie da za dużo. Bo ja mam znowu Zefirka. Z drugiej strony tym razem. Hmm. Ładnie wskoczył Jarvan niby. Ej, czekajcie, czekajcie, bo ta walka wygląda turbo lepiej. No ta walka wygląda tak, że ją totalnie wygrywam tym razem. Kurewsko wielka chata. Dobra, okej, okej. Może jest tu jakaś szansa na zwycięstwo. Tylko muszę trafić tym Zefirem, co nie? A już nie mam magnetic removerów. <gasps> K'Sante dwa. To jest K'Sante dwa. Zefir, dobra, wyjebane w K'Sante dwa, to jest Zefir. Drugi Zefir. Nie zdążył. Nie zdążył, no. Nie zdążył przestawić karmy, więc nie ma nawet na niej chalisów, czajcie. Oj, dobra, ale teraz przegrywamy. Teraz coś się stało, że, że przegraliśmy niestety. Aj, G G, dobra. Aj, ale próbowaliśmy, próbowaliśmy, mega próbowaliśmy kiwać tymi, tymi, ale nie udało się. Dobra. Ty ci się na Sionie skupił? No, no, no.